Cześć, ja witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Brawl Stars na moim kanale, a w tym odcinku zrobimy sobie opening karnetu. Jak dobrze wiecie, zawsze robię dwa openingi karnetu w sezonie. Pierwszy opening jest do piętnastego poziomu lub trochę poziomów do przodu, a drugi jest już całego karnetu, ale jeżeli o tym nie wiecie, to prawdopodobnie jesteście nowi na tym kanale. Ale jeżeli jesteście nowi na tym kanale, to pewnie nie subskrybujecie tego kanału, więc no. Kto jest nowy lub dalej nie subskrybuje tego kanału, niech strzeli subika z dzwoneczkiem i łapkę w górę pod tym filmem. Możecie oczywiście wpaść do klubu Matti Team, w tym jest od szesnastu tysięcy, według mnie spoko opcja, więc no, no każdy może wpaść, więc ja serdecznie polecam. Polecam, więc no, my już bez zbędnego przedłużania przechodzimy do odcinka. Pierwsza duża skrzynka, czy coś będzie? Ja czuję, że... O, już, już myślałem, że postać, ale... Ja czuję, że w tym openingu trafimy legendę. Nie wiem dlaczego, ale tak coś czuję. Hm, może to będzie... Może się to sprawdzi. Może nie. Może moje przeczucia będą... O! O, Rafs! Mamy Rafsa. Jej. Super, super, naprawdę super. Mm, świetnie się zapowiada. Teraz mamy do pułkownika Rafsa nasze punkty mocy. E, więc no. Mm, przydałoby się też trochę monet. Dobra, Rafsa mamy sobie super. Cieszę się bardzo. Chociaż chciałem legendę. O! O! O, no fajne. Od dawna chciałem ten gadżet, ale jakoś mi się nie udało, więc Megaboxa sobie może potem, na, potem zostawimy. Mała skrzynka, nie ma nic. Hmm. Zobaczmy sobie, ile mamy punktów, punktów, ym, no, na legendę szans. Ym, no, całkiem spore, ale może jeszcze nam się Byron uda, no, no ja bym chciał. Nie ma nic, yy, znaczy jest punkty mocy do Rafsa oczywiście są. Yy, tak, Big Box, nie ma nic. Yy, mała skrzynka, nie ma nic. Big Box, nie ma nic. Dobra, rozumiem, oczywiście. I Mega Box. I nie ma nic. No ciekawe, ciekawe. Ale mamy Rafsa, więc no nie ma co się martwić, no. Przynajmniej mamy Rafsa, no wiecie, no. Rafs to jest fajna postać ogólnie. Mm. Yy, ulepszamy sobie go na, oczywiście na fulla. Znaczy no nie na fulla, bo jeszcze nie możemy go na fulla ulepszyć. I mamy tylko pięćset monet, no niestety, pięćset jeden monet dokładnie. Yy, ale mamy Rafsa, więc... Aha, jeszcze tu mam skrzynkę, więc no, tu się nam coś uda. Obstawiam. Ja obstawiam, że tu się nam coś uda i... I nie, nie udało się. Szkoda, mogłaby się odznaka do Rafsa udać, w sumie by było fajnie. E, ja tu sobie może ustawię Rafsa. No, Rafs jest. Więc no, mamy Rafsa tutaj ustawionego już na profilowe. Teraz sobie gramy solo. Zobaczymy, e, czy Rafs to jest dobra postać, czy nie. No, dobra, mi się podoba ta postać. Tu mamy El Primo. Dobra, patrz. Bang, bang. Bang, o nie. Bang.
Bang, dobra. O nie, on jest zdenerwowany już, wkurzył się trochę. Ale już, no. To po nim. Po nim, po nim. Nie wiem, rzucimy sobie to tu. Nie wiem po co w sumie, mogłem poczekać na jakiegoś e, brawlera. Ale no, no. Tak, żeby szybciej otworzyć boksy, to zrobiłem, ale tu już mieliśmy chwilowe lagi, ale na szczęście przeminęły, więc jest spoko. Tam widziałem Barleya, który jest dokładnie tu. Ej, lagi, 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 lagi. Dobra, już nie ma lagów. Mamy wielkie starcie, więc jest super. Yy, tu jest jakiś Power Cubes. To doleci tu? Patrzcie, doleci. No. Okej, tutaj sobie idziemy po Power Cubesa. Mm, mm, szukamy kogoś, kogo by tu, kogo tu możemy znaleźć? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, dobra. Mm, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chociaż nie wiem, gdzie jesteś, ale chodź tu. Mm, nie macie tutaj. Tutaj też cię pewnie nie będzie. Do, obstawię, tu będziesz, ja tu rzucę. Patrzcie, on tu będzie. I nie ma. No szkoda. Smutek. Smutek. Yy, no nie, no nie kamp się. O, tu jesteś, Daryl. Chodź tutaj. Chodź tu, boisz się mnie? Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra, pobawimy się trochę z nim. No nie, sam zginął od strefy, więc nawet nie mieliśmy się z nim co bawić. Dobra, yy, mamy pierwszą, pierwsze miejsce. Mm, więc super, super, super. Nice, nice, nice. Um, ogólnie te skrzynki i tutaj te skrzynki e, chcę sobie zostawić na polowanie na Squeaka. Squeaka, tak, tak jest. Będziemy polować na sobie na Squeaka, czyli nową mityczną postać, która będzie już niedługo w Brawl Stars. Idziemy, idziemy po skrzynkę. Dobra, dobra, dobra. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Nie, nie uciekaj, no Shelly, czego się boisz? Chodź tu. O, smutna. Nie, eight bit coś ty zrobił. Ja ją miałem zabić. Znaczy pewnie bym ją oszczędził w sumie, bo taka wiecie. No trochę dałbym jej żyć. Pewnie i tak by prędzej czy później zginął, ale trudno. No chodź tu. O. Dobra. I... O, było blisko. Powiem wam widzowie, było blisko. Okej, idziemy, idziemy, idziemy. Mm, to jest skrzynka. Okej, idziemy, idziemy, rozwalamy ją. Smutna Rosa. I Ricochet. Rozwalony. Znaczy to Rico. Ricochet to stara oczywiście nazwa Rico. Napiszcie w komentarzu ogólnie, która nazwa wam się bardziej podobała. Ricochet czy... O, co jest? Coś ty tu robisz. Masz to, masz to, masz to i... A, nie zginęła, no to fajnie, no to masz. Nie wiem, ja będę chronił... O, jaka smutna, no, smutek. No i co teraz? Ona będzie mnie bić? Ej, no, ja chciałem ci oddać wina. A już ci nie chcę oddać wina za to, co zrobiłaś. No.
Więc kolejnego wina zrobiliśmy, mamy chyba kolejny poziom, znaczy kolejną rangę, właśnie trzecią rangę mamy, więc jest super. Kolejne pucharki. Ogólnie też chyba kupię dzisiaj tego skina dla Leona, więc kto chce zobaczyć, jak go kupuję, to będzie na moim TikToku, oczywiście link w opisie. E, więc no, możecie wpaść, dać obsa, no i no ogólnie, no, mi się ten skin bardzo podoba, wypróbujemy sobie teraz go, bo on jest naprawdę mega ładny. Od dawna już chciałem go mieć, ale jakoś tak, no, nie kupiłem go. Okej, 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 no tutaj, no patrzcie, jakie fajne efekty ma przykładowo tych, tych, tych swoich shurikenów. A jak to wygląda? O, ale woda fajna. Nie, no to jest naprawdę mega fajny skin. Teraz mamy dwóch Shark Leonów normalnie. No i nie no, ja go naprawdę chyba kupię. Chyba kupię, jeszcze się zastanowię, ale raczej go kupię. Bo jest naprawdę w fajnej, fajnej cenie. No i można go sobie ogarnąć, jakiego fajnego skinka. A więc tyle, tyle w tym filmie. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie właśnie tego materiału. Jeżeli wam się odcineczek spodobał, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Wpadnijcie oczywiście do klubu Matti Team, wstęp jest od szesnastu tysięcy, no naprawdę możecie wpaść, no według mnie spoko opcja, więc no kogo jeszcze tu nie ma, to zachęcam. A ja się z wami widzimy się w następnym filmie.